W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Rozważania do czytań liturgicznych na dzień siódmego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Pewnie to widzisz, sprawy dzieją się coraz szybciej. Wypełnia się Słowo Boże na naszych oczach. Ale tylko ten, ten wiek, że się wypełnia, kto je czyta, kto szuka prawdy, kto szuka miłości, kto prawdziwie kocha i kto pochyla się nad Słowem Bożym, kto szuka relacji z Bogiem, szuka Jego obecności. Przeczytam Ci fragment pierwszego czytania z Księgi Mądrości, rozdział dziewiąty, werset trzynaście do osiemnaście. Przyznam się, że to czytanie mnie w tym czasie, <laughs> jak to potocznie mówić, rozwala. Zobacz. Czytanie z Księgi Mądrości. Któż z ludzi rozezna zamysł Boży, albo któż pojmie wolę Pana? Nieśmiałe są myśli śmiertelników i przewidywania nasze zawodne, bo śmiertelne ciało przygniata duszę i ziemski namiot obciąża rozum pełen myśli. Mozolnie odkrywamy rzeczy tej ziemi, z trudem znajdujemy, co mamy pod ręką. A któż wyśledzi to, co jest na niebie? Któż pozna Twój zamysł? Gdy nie dałeś mądrości, nie zesłałeś z wysoka świętego Ducha swego. I tak ścieżki mieszkańców ziemi stały się proste, a ludzie poznali, co Tobie miłe, i zostali ocaleni przez mądrość. Oto Słowo Boże, Bogu niech będą dzięki. Jakie masz myśli po przeczytaniu tego fragmentu? Któż pozna, któż z ludzi rozezna zamysł Boży? Zbliżamy się naprawdę do ostrzeżenia, oświecenia sumienia. Wielu ludzi tego nie rozumie, nie zajmuje się tym, nie słyszy. Ba, nie szuka Boga, wyznaje inną religię, mieszka w krajach od, tak odległych, że można by tam powiedzieć, nikt tam nie dociera. Hmm. Ale Duch Święty tam dotrze tego dnia do wszystkich ludzi na ziemi. Bo nikt z nas nie potrafi czasami odkryć prawdy na tej ziemi.
Dlaczego? Bo żyjemy w grzechu, jesteśmy uwikłani w sprawy tego świata. A któż wyśledzi to, co jest na niebie? Hmm, właśnie. Któż pozna Twój zamysł, gdyby nie dałeś mądrości, nie zesłałeś z wysoka Świętego Ducha swego? Wielu ostrzeżenie, oświecenie sumienia nazywa nową pięćdziesiątnicą. I tak będzie. I tak będzie, ale zanim ona nastąpi, nastąpią trudne wydarzenia. Trudne, zmuszające do nawrócenia. Apokalipsa. Apokalipsa, czytaj Apokalipsę. I tak ścieżki mieszkańców ziemi stały się proste, a ludzie poznali, co tobie miło i, i zostali ocaleni przez mądrość. Ba, to jest prawda, ale trzeba to wziąć do siebie i to wybrać. Wybrać mądrość Bożą. Powiedzieć tak Duchowi Świętemu, prowadź mnie. I wtedy moja droga staje się prosta. I teraz Ewangelia, fragment Ewangelii. Z Ewangelii Świętego Łukasza, rozdział czternasty, wersy dwadzieścia pięć trzydzieści trzy. Wielkie tłumy szły z Jezusem. Wielkie tłumy. I trudne pytania. Ostatnie zdanie, posłuchaj, co mówi Jezus. Tak więc nikt z was, jeśli nie wyrzeka się wszystkiego, co posiada, nie może być moim uczniem. Oto Słowo Boże, Bogu niech będą dzięki. Dzięki Ci, Panie, za to słowo. Wszystko, co otrzymałeś, otrzymałeś od Boga. I to wszystko trzeba znowu oddać Bogu. To jest najlepszy wybór. To jest tak, jakbyś najlepiej obstawił w swoim życiu. Nie ma nic lepszego. Ale musisz to wszystko oddać. Potrzebna jest Twoja wola. Jeśli nie wyrzekasz się wszystkiego, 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 co posiadasz. I tu nie chodzi tylko o dobra materialne, ale o wszystko, co posiadasz, co lubisz, co, co jest ci dane. Musisz to wszystko oddać w ręce Boga przez Jezusa Chrystusa.
Bo jeśli tego nie zrobisz, to nie możesz być moim uczniem, tak mówi Jezus. Czyli nie możesz pójść za Jezusem. Bo kiedy idziesz za Nim, On chce, On chce ci dać więcej i więcej i więcej. A jeśli tego nie robisz, to uporczywie trzymasz się swojego. Ja wiem lepiej, ja jestem lepszy, po mojemu będzie lepiej. I wtedy nie może się w tobie zrealizować Boże Królestwo i Boża wola. Nie możesz w niej rozkwitnąć, nie możesz wydać owocu. Zobacz, tak mówi Jezus. Tak więc nikt z was, jeśli nie wyrzeka się wszystkiego, co posiada, nie może być moim uczniem. Wszystkiego. Myślę, że ten siódmy wrzesień to dobry czas w tym czasie, jakim żyjemy, w zbliżaniu się do ostrzeżenia, oświecenia sumienia i dalszych ciągów zgodnie z Pismem Świętym, z Apokalipsą, ze słowem objawionym przez Jezusa Chrystusa świętemu Janowi. To jest dobry czas, żebyś wyrzekł się wszystkiego, co posiadasz. Stał się uczniem Jezusa i żył w Jego woli. Niech tak się stanie w Twoim i w moim życiu. Dziękuję Bogu za łaskę, którą nam daje, że możemy się w ten sposób spotkać i podzielić Słowem Bożym. Bo Jezus żyje. Jezus kocha Cię, szuka Cię i czeka na Ciebie. Amen.